Alert, alert! Odpalamy czwarty, najbardziej szokujący i mrożący krew w żyłach odcinek Klątwy Tańca z Gwiazdami. Jeżeli myśleliście, że ta historia osiągnęła już swój szczyt, to byliście w ogromnym błędzie. Pamiętacie sagę? Najpierw było niewinne trzymanie się za ręce, potem był publiczny, pełen czułości uścisk na scenie, następnie wjechała podwyżka za robienie szumu. A teraz mamy dowód ostateczny, dowód, który mrozi krew w żyłach i łamie serce jednego człowieka. Agnieszka Kaczorowska i jej taneczny partner Łukasz Rogacewicz zostali przyłapani na wspólnych rodzinnych aktywnościach. Tak, to już nie jest praca, to nie są treningi, to jest spędzanie razem wolnego, prywatnego czasu. Mamy zdjęcia z ich wspólnej przejażdżki rowerowej, mamy zdjęcia z ich relaksu w knajpce. A wiecie, kto im towarzyszył w tej sielance? Córki Agnieszki Kaczorowskiej. A wiecie, kogo tam, co najważniejsze, nie było? Jej męża, Macieja Peli. Powtórzę, żeby to w pełni do was dotarło. Ona, on i jej dzieci. Bez męża i ojca. Co tu się dzieje? Czy my jesteśmy na żywo świadkami testów na ojczyma? Spójrzcie na te czułe gesty, o których pisze Pudelek, na tę swobodę, na tę atmosferę. To nie wygląda jak spotkanie koleżanki z kolegą z pracy. To wygląda jak idealna, nowa, paczkowa rodzina na niedzielnym spacerzu. My w Alercie Celebrytyckim jesteśmy wstrząśnięci i głęboko zaniepokojeni. Pytamy głośno, gdzie jest Maciej Pela? Czy on wie, co się dzieje? Czy ktoś powinien do niego zadzwonić i zapytać, czy wszystko w porządku? To jest absolutna, totalna eskalacja. Klątwa Tańca z Gwiazdami przestała być internetowym żartem. Ona dzieje się na naszych oczach i to w tempie ekspresowym. Co myślicie? To wciąż niewinna koleżeńska przyjaźń? A mąż po prostu był tego dnia zajęty? Czy może jesteśmy świadkami, jak na naszych oczach rozpada się jedno małżeństwo i rodzi się nowy, gorący romans? Czekamy na wasze teorie. I subskrybujcie, bo finał tej telenoweli będzie absolutnie epicki.